Czary z gitary. Hello, hello! Witam Was w kolejnym odcinku Czary z gitary. Zobaczcie, czy nie pięknie brzmią te septymowe chwyty. Oczywiście, że tak. E, witajcie w kolejnym e, odcinku Czary z gitary, chwyty gitarowe. E, mówiłem Wam poprzednio o akordach septymowych. Mówiłem, co to jest, skąd one się wzięły, ale mówiłem tylko o akordach durowych. Zrobiłem to oczywiście celowo, ponieważ durowych akordów septymowych, czyli tych z siódemką, da się zagrać o wiele więcej bez chwytu barre niż akordów molowych. Dzisiaj powiem Wam o akordach molowych, jak one mogą zabrzmieć w ciekawych połączeniach i dlaczego warto grać akordy septymowe. Powiem Wam w następnym, kolejnym odcinku. To, co Wam przed chwilą zagrałem, to był właśnie fragment jakiejś melodii, która raz dwa mi się ułożyła, żeby Wam pokazać, że chwyty septymowe naprawdę warto grać. Ale tak jak powiedziałem o tym w następnym odcinku, dzisiaj opowiem Wam o akordach molowych septymowych oraz jak łapać septymy w akordach barowych, tych schematach podstawowych barowych od E-dur, E-moll oraz od A-dur i A-moll. Jeżeli nie wiesz, jak łapać schematy barowe, zachęcam Cię do odcinka Czary z gitary chwyty barowe. Tam wszystko wyjaśniłem, uczę tam, jak łapać chwyty barowe, jakie są schematy, yy, które potem wystarczy tylko prze-, przesuwać po gryfie i można zagrać całą masę akordów. A więc do rzeczy. Kochani, powiedziałem Wam ostatnio, że akordy septymowe mm, to są takie zwykłe akordy durowe bądź molowe, do których dodano jeszcze jeden dźwięk. Dźwięk leżący siedem dźwięków wyżej niż podstawa akordu, czyli w przypadku na przykład C-dur siedem wystarczy policzyć, jaki jest siódmy dźwięk i dodać go do akordu. Oczywiście, jeżeli sam chcesz to robić, sam sobie chcesz budować akordy durowe, warto znać dźwięki na gryfie. Do tego zachęcam. Choć dzisiaj, w dzisiejszych czasach, żeby znaleźć schemat akordów septymowych, to też nie jest problem, wystarczy wpisać to i wujek Google wszystko pokaże. Ja dzisiaj chcę Wam wytłumaczyć, jak wyglądają molowe akordy septymowe, choć przecież buduje się je dokładnie tak samo jak durowe, ale jeśli chodzi o podstawowe akordy, czyli te, które budujemy na dźwiękach z gamy C-dur, czyli C, D, E, F, G, A, H, tak naprawdę bez chwytu barre możemy złapać tylko trzy z nich. No bo na przykład C-moll to jest chwyt barowy. Jeśli chcemy zagrać C-moll, musimy złapać barre. Mówię oczywiście o akordach przez wszystkie sześć strun.
Ale D dur i D moll są akordami, które można spokojnie złapać. W przypadku akordu D-dur pokazywałem ostatnio, jak to wygląda. Był zwykły D-dur, dodawaliśmy dźwięk C i był D-dur septymowy. I tutaj pierwsza bardzo ważna informacja. Septyma, jeśli chodzi o akordy durowe bądź molowe, jest zawsze taka sama, czyli ona się nie zmienia. Nie ma znaczenia, czy to jest C-dur, czy to jest C-moll, jego septyma będzie taka sama, bo podstawa akordu się przecież nie zmienia. Tak samo E-dur czy E-moll septymowy będą miały ten sam dźwięk jako septymę. To jest bardzo ważna informacja, no bo jeżeli już udało Ci się zagrać na przykład E-dur septymowy i łapiesz go w ten sposób, że dostawiasz po prostu dźwięk D, który jest septymą w tym przypadku czwartym palcem, to wszystko, co musisz zrobić, zrobić z tego molowy akord. Jak podniesiesz pierwszy palec, możesz sobie wtedy zamienić, żeby było łatwiej, masz akord E-moll septymowy. Tak więc bardzo ważna informacja, durowy akord i molowy mają taką samą septymę, a więc wróćmy na chwilę do D-dur. Jeżeli D-dur złapaliśmy i ustaliśmy, że septymą jest dźwięk C, który trzymamy na pierwszym progu struny H, to teraz jak zrobić to z D-molem? Otóż D-moll wygląda w ten sposób. Jeżeli chcemy złapać septymę, a ona jest tu, to najlepiej jest położyć po prostu pierwszy palec, małe barre złapać, tak zwane, żeby C i F pod pierwszym palcem były złapane, a drugi palec sobie zostaje na dźwięku A. Te dwa są w powietrzu i mamy D-moll septymowy. Akordy molowe, septymowe, moi drodzy, są specyficzne. One mają w sobie pewien czar, jak przystało na czary z gitary. Brzmią zupełnie inaczej, brzmią tak czarownie, tak pięknie. To jest oczywiście kwestia gustu. Mnie osobiście się podobają, ale posłuchajcie sami. Zwykły akord d-moll i akord d-moll septymowy. Jest to zupełnie inne brzmienie. Kolejny akord to jest E-dur, który Wam pokazałem, a raczej E-moll. E-moll jest lubiany przez wszystkich gitarzystów chwytem. Wystarczy dwa palce postawić tu na drugim progu struny, struny A i D. Jak dodać septymę? No zwyczajnie, tak jak w akordzie E-dur i tak jak Wam mówiłem, można postawić tutaj czwarty palec na dźwięku D i wychodzi E-moll septymowy. Oczywiście muzycy niektórzy wykorzystują to, że można dostawić, puścić, wychodzą takie fajne melodie. To jest właśnie takie charakterystyczne brzmienie. Oczywiście, że można uzyskać septymę, tak jak w przypadku E-dur, jeszcze łatwiej. Najprostszy chwyt gitarowy przed nami. Uwaga, podnosimy trzeci palec, trzymamy tylko i wyłącznie drugi palec na drugim progu struny A i co mamy?
E-moll septymowy. On nie brzmi tak ładnie, moi drodzy, moim zdaniem, podkreślam, to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, ale nie da się zaprzeczyć, że strój gitary jest najbliżej, um, jemu jest najbliżej właśnie do tego akordu, do akordu E-moll septymowego, bo wystarczy tu postawić i już jest E-moll septymowy. To D w tej chwili, tak jak mówiłem w poprzedniej um, lekcji o septymach, jak ono brzmi w środku, ta septyma, jak ona brzmi w środku, to ona się chowa trochę między, między tymi dźwiękami w gąszczu tych dźwięków. Nie brzmi to tak ciekawie moim zdaniem, jak złapana tutaj. Dlatego do tego zachęcam. F-dur septymowy i F-moll septymowy za chwilę. G-moll septymowy też nie możemy zagrać bez chwytu barré, a więc został nam jeszcze A-moll septymowy. Słynny, poczciwy akord A-moll na pewno już potraficie. Septyma się nie zmienia, a więc dźwięk G. I znów dwojako można to zrobić. Można podnieść trzeci palec. Mamy w tym momencie tylko drugi i pierwszy. I mamy akord A-moll septymowy. A jak chcemy, żeby septyma była mocniej słyszalna, to tak jak w przypadku durowego akordu, dokładamy czwartym palcem G na trzecim progu struny E i mamy taki akord. Jak y, zrobimy dwie septymy, mamy mocno septymowy akord molowy. Popatrzcie, tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o akordy molowe, które możemy złapać bez barré. Są trzy, tak jak Wam powiedziałem, D-moll septymowy, A-moll septymowy i E-moll septymowy. No bo H-moll septymowy znowu jest chwytem barowym, a więc zaraz przejdziemy do chwytów barowych. Chcę Wam tylko powiedzieć, że te trzy chwyty same w sobie, czyli A-moll septymowy, D-moll septymowy i E-moll septymowy, już same w sobie te trzy chwyty świetnie brzmią. Słyszycie, co można zagrać? Prawda? Robi się, robi się magicznie, robi się sympatycznie. Polecam te trzy chwyty, a teraz przechodzimy do schematów barré. Otóż, moi drodzy, jeśli chodzi o schemat barré, zwróćcie uwagę, łapię ten od E-dur. Przypominam, przesunęliśmy sobie E-dur, tutaj złapaliśmy poprzeczkę barré. Mamy tu podstawę akordu, a więc mamy F i mamy akord F-dur. Z tego F-dur, F-moll robi się bardzo łatwo, bo wystarczy podnieść drugi palec i mamy F-moll. Zrobię troszkę głośniej, żeby nas było słychać. Mamy F-moll. Jak w tym schemacie zrobić septymę? Ano dokładnie tak samo, jak robiło się to w akordzie E-dur. Wystarczy podnieść czwarty palec. Jeżeli kiedykolwiek się zastanawialiście, co to za akord, to macie odpowiedź. Jest to F-dur septymowy. A więc uwaga, oto cała wielka tajemnica, jeśli chodzi o schemat akordu durowego od E-dur. Wystarczy podnieść czwarty palec, mamy septymę. Jeżeli komuś jest mało, to ten czwarty palec można postawić tutaj, ale właśnie Konkretnie trzeba się zastanowić, w którym to jest miejscu. Czy tutaj, czy tutaj. Otóż, moi drodzy, pamiętajcie, że w przypadku akordu E-dur wyglądało to tak, prawda? Więc jeżeli mamy to zrobić w F-dur, to trzeba wysilić trochę czwarty palec i jak chcesz mieć drugą septymę bardziej słyszalną, to musisz czwarty palec postawić na czwartym progu, a to już jest dosyć wymagający chwyt dla lewej ręki, ale proszę bardzo, prezentuję go również, jakby ktoś mocno chciał. Można to w ten sposób też zrobić. Trochę łatwiej jest z akordem molowym, no bo uwaga, mamy F-moll, puszczamy tylko czwarty palec, więc tak naprawdę trzymamy barę i trzeci palec na trzecim progu struny A i mamy akord F-moll septymowy. Oczywiście jest to wymagający chwyt dla barre, no bo zwróć uwagę, że wszystkie dźwięki pod barre muszą brzmieć tutaj. Na strunie D masz wtedy septymę. I tak to trzeba zagrać. I teraz zwróć uwagę, że za pomocą tego schematu, jak przeniesiemy się na trzeci próg, mamy G-dur, bo tutaj mamy dźwięk G, mamy G-dur septymowy bez czwartego palca i mamy G-moll septymowy bez palca drugiego. Tak, to jest najbliższe miejsce, gdzie można zagrać G-moll septymowy na gitarze. Oczywiście przez wszystkie sześć strun, bo jeśli zawęzisz swoje poszukiwania do czterech strun, to są zupełnie inne schematy i można to zagrać bez chwytu barre. A więc, moi drodzy, jeszcze raz pokazuję. Jeżeli łapiemy akord F-dur, podnosimy czwarty palec, mamy akord septymowy. Jeżeli łapiemy akord F-moll, podnosimy również czwarty palec, mamy akord F-moll septymowy. A teraz drugi schemat barowy, ten, który się wziął od A-dur i od A-moll, tak? Pamiętacie, łapaliśmy A-dur w ten sposób, przesuwaliśmy o jeden próg, kładliśmy barę i co mamy? Mamy B-dur, bo pryma akordu idzie nam tutaj teraz po strunie A. Więc mamy B-dur. Jak uzyskać septymę? Otóż, moi drodzy, podnosimy trzeci palec i wtedy, żeby było łatwiej, ten trzeci palec zamieniamy z drugim, a więc mamy taki układ palców. Barę na pierwszym progu, a trzeci palec na strunie D, czwarty palec na strunie H, ale uwaga, jeden próg jest odstępu, tak? To nie jest na sąsiednich progach, czyli na pierwszym i trzecim i mamy akord B-dur septymowy. Domyślacie się pewnie, że jeśli chodzi o schemat molowy, będzie podobnie. To jest akord B-moll, podnosimy czwarty palec, mamy moll septymowy. To jest dokładnie tak, jakbyśmy to zrobili w A-molu, prawda? A-moll złapany bez pierwszego palca wygląda tak, a tak by wyglądał A-moll septymowy. Przenieśliśmy to, położyliśmy barę i mamy. Oczywiście o ile akord B-moll jest rzadko występującym chwytem, o tyle jeśli przeniesiemy to o jeden próg dalej, to mamy już H, czyli H-moll. H-moll septymowy już jest częściej wykorzystywanym chwytem. Podobnie jak z H-dur można zrobić H-dur septymowy, jeśli ktoś woli. Ja pokazywałem H-dur septymowy grany przez pięć strun tutaj.
Też jest taka możliwość, ale to jest w akordzie barowym. A więc jeszcze raz. Przesuniemy to na C, żeby było tutaj też na trzecim progu ten schemat od A-dur daje nam C-dur. Mamy C-dur. Zamieniam w ten sposób. Podniosłem drugi palec, trzeci postawiłem na miejsce drugiego. Mam C-dur septymowy. A jak zrobię akord C-moll i podniosę czwarty palec, mam akord C-moll septymowy. Kochani, za pomocą tych dwóch schematów barowych i tych akordów, które pokazałem w poprzednim odcinku i w dzisiejszym, w zasadzie możemy zagrać już wszystkie akordy septymowe, a szczególnie te podstawowe, którymi ja nazywam te zbudowane na dźwiękach gamy C-dur. Proszę bardzo, prezentacja. Lecimy od początku po gamie C-dur, czyli akord C-dur, akord C-dur septymowy. I od razu moll. Akord C-moll leży tu. Zgodnie z zasadą podnosimy czwarty palec, mamy C-moll septymowy. Akord D-dur da się złapać prosto. Mamy D-dur, septymą jest C, mamy D-dur siedem. Mamy akord D-moll, który dzisiaj pokazywałem. Kładziemy małe barre, mamy D-moll siedem. Przechodzimy dalej, mamy E, E-dur. Septymę uzyskujemy przez podniesienie trzeciego palca lub dostawienie tutaj na trzecim progu struny H. To samo z akordem molowym. Mamy E-moll, najprostszy chwyt na gitarze. Jeszcze prostszy się robi, kiedy podniesiesz trzeci palec, masz wtedy E-moll septymowy. Kiedy postawisz czwarty palec na trzecim progu struny H, masz dwie septymy, masz E-moll septymowy. Możesz też złapać w ten sposób. To jest E-moll septymowy. F-dur, czyli kolejny dźwięk. Na kolejnym dźwięku stopniu gamy C-dur mamy F-dur. Przez podniesienie czwartego palca uzyskujemy septymę. Przez dostawienie jej na czwartym progu mamy jej więcej. F-moll, przypominam, bez drugiego palca był F-moll. Podnosimy czwarty palec i mamy F-moll siedem. Dostawić też możemy, jeżeli jesteś w stanie złapać ten wymagający chwyt. Kolejny chwyt to jest G-dur. G-dur wszyscy znamy, G-dur septymowy z septymą u góry pokazywałem poprzednim razem, tak to można zrobić, ale akord G-moll bez barre już nie da się złapać przez sześć strun, w związku z powyższym łapiemy G-moll, podnosimy czwarty palec i mamy G-moll siedem. Kolejny akord A-dur. Można złapać tymi trzema palcami, pierwszym, drugim i trzecim. Podnosimy drugi palec. Mamy strunę, pustą strunę G, która jest septymą, możemy dostawić czwarty palec i podobnie robimy w akordzie A-moll. Mamy A-moll, podnosimy trzeci palec A-moll septymowy. Kładziemy czwarty palec, mamy A-moll mocno septymowy. I ostatni akord, który nam pozostał, to akord H-dur, który normalnie najbliżej pierwszej pozycji da się złapać tutaj przez podniesienie trzeciego palca i zamienienie go za drugi. Uzyskujemy akord H-dur siedem i podobnie H-moll, który wygląda w ten sposób. Przez podniesienie czwartego palca uzyskujemy H-moll septymowy. I w tym momencie na każdym dźwięku gamy C-dur zbudowaliśmy akord durowy i molowy i dodaliśmy do niego septymę. Mam nadzieję, że ten odcinek troszeczkę Wam wyprostował, jeśli chodzi o chwyty septymowe. Może niektóre z Was, może niektórzy z Was pierwszy raz widzieli, jak wyglądają akordy septymowe w schematach barowych. I może Was to przekona, że warto te schematy barowe poćwiczyć. Jak to zrobić? Poszukaj sobie odcinka Bare, co to i po co. Jest taki odcinek na playliście Czary z gitary. Tam dokładnie tłumaczę po co, dokładnie tłumaczę jak to zrobić i dokładnie tłumaczę oczywiście jak ćwiczyć akordy barowe, żeby to wreszcie wyszło, bo ten chwyt nie jest prosty. A więc moi drodzy, zachęcam Was do ćwiczenia akordów septymowych. W jaki sposób to robić? Na razie postarajcie się złapać te różne akordy septymowe. Ich, jak widzicie, nie trzeba się wcale bać, natomiast trzeba je poćwiczyć. Zachęcam Was do tego, żebyście najpierw potrafili je wszystkie zagrać, żeby piosenki w różnych śpiewnikach z siódemką przy nazwie chwytu nie przerażały Was, albo żebyście nerwowo nie przekładali do następnej piosenki tylko dlatego, że widzicie tam siódemkę przy chwycie, bo to wcale nie jest trudne do zagrania. Zachęcam Was do tego, żebyście robili postępy, żebyście łapali chwyty, których do tej pory nie łapaliście, bo warto to zrobić. A jak to ładnie połączyć, do czego wykorzystać schematy septymowe i jakże one są piękne, jeśli chodzi o ich wykorzystanie w muzyce, to pokażę Wam w następnym odcinku. A więc do zobaczenia. Dzisiaj się z Wami żegnam, kłaniam się pięknie, Pan od gitary.